Hej, widzowie, ja jestem Natia. W dzisiejszym filmie jesteśmy w Bus Simulator 18. Czekajcie. Okej, musiałem sprawdzić, jaki dzisiaj dzień jest. Dzisiaj mamy 12 dzień kalendarza adwentowego. Tutaj mam dwunastkę. Okej. No chodź. No, ten sam cukierek tradycyjnie. Dwunastka była o tutaj. O. A, cukierek. To ten sam. Ta gra była nagrywana ostatnio 23 listopada, widzowie. Dobra. Robimy sobie nową trasę. Port przystań 1. Magazyn Ray Hassel. Zarząd portu. Port naftowy Południe. Tutaj nie. Oczyszczalnia wody. No i cukrownia. Linia 95, co prawda nie lubię tej liczby, no ale. Port naftowy przystań do cukrownia, 6 przystanków. Czas trasy 13 minut 10 sekund. Autobus. Nie będzie Urban Way 12 metrów długości Iveco. Noc, pętla wyłączone, wahadło wyłączone, włącz kasjera. A to jedziemy. Rozpocznij trasę 419. No, trasa rozpoczęta w garażu autobusowym. Tutaj bilety można sprawdzać i może być pan na wózku. <clears throat> A no, zaczynamy. Okej. Dobra.
Linia 95. No idź, gościu, idź. No to jadę, jadę, jadę. Poprawne wykorzystanie kierunkowskazu. No, grę mam ściszoną do zera. Wow, próg zwalniający. Nie zauważyłem gościa. Się zagapiłem. Idziemy. O, mój pracownik. Ale dzisiaj ich nie będę męczył. Światła mam? W ogóle mam. Dzień studencki, ilość 1. Jednorazowy, normalny, ilość 3. Okej. Wejdziemy na magazyn Rejsol. Już 12 grudzień, widzowie, tak to szybko leci, że to szok.
O, kolejnych dwóch pracowników. Ale już trzeci dojeżdża. Zapraszam, idealne wyczucie czasu, idealna pozycja zatrzymania. Dobra. Zobaczę, czy tutaj na pewno nikt nie chciałby wysiąść. Ale nie. Nie wyjadę przed nim. Ale gościa wyprzedza. Autobus, autobus wyprzedza to rzadkość. Tamten ma linię 2. A tamten nie wiem. I nie muszę wiedzieć. A po co mi? A i kolejny próg zwalniający, oczywiście. Zobaczę, czy ten pracownik jedzie za mną. Jedzie, ale on tak, o, tam jest kolejny już czwarty. No, hu, hu. No teraz nie mogę wypuścić, bo jestem za blisko drogi. O, jeszcze do tyłu jedź, no. Dobrze wymierzony czas, idealna pozycja zatrzymania. 95. No dobrze, ich wyprzedziłem. Linia też 2. Tydzień normalny, ilość 2. No to żegnamy pana. Jakbyśmy się rozdzieli tamtego czwartego kierowcy też.
Port Amber koniec. No i w prawo skręcam. Port naftowy witam. Idealne wyczucie czasu, idealna pozycja zatrzymania. Nikt nie wsiada, nikt nie wysiada. Powinno być to jakoś oznakowane, jakiś sygnał, żebym się na przykład niepotrzebnie zatrzymywał. Tak teraz na przykład. Następny przystanek, oczyszczalnia wody. Dla ochłody. Ja. Na oczyszczalni wody będzie kontrola biletów. No i ja, widzowie, jeszcze w Eurotrucku pojadę sobie na chwilę do Split i na Mostar. Żeby sobie jeszcze tamto odkryć. Znaczy miałem chyba odkryte, ale coś się tam powiedziało, więc na chwilę jeszcze tam. Ojej, się zagapiłem i zahaczyłem, kurde. Sorry, gościu. <laughs> Zagadałem o Splicie i Mostarze, a tu zaraz się coś wydarzy. Nie, to nie miało sensu. No i się wydarzyło. Stuczka bez stuczka. No. Nawet nie widziałem jak hamował, znaczy nie widziałem jak hamował, tylko jak wjechałem w niego, to wtedy zobaczyłem. I poczułem. Jednocześnie. Dobra, jeszcze mam 2 minuty 4 sekundy.
Fotoradar. Sorry, ale ja mandatów nie zbieram, bo ja mam ograniczenia włączone literą Z. Jeśli bym wyłączył, to wtedy bym może zbierał. Na razie to zbieram jedną sztuczkę. O, czyżby kierowca bez świateł, ale już włączył. O, pan nocny na wózku. Więc witam. Idealnie mu się zatrzymałem. Okej, no to właśnie dlatego sprawdzam bilety. Bilet ważny, ważny, ważny. Śmieci nie ma, dobra. I pan ma ważny. Dobra, niepotrzebnie dam im ostrzeżenie, bo wszyscy mają teraz. O, mój pracownik zajeżdża, a ja odjeżdżam na ostatni przystanek, czyli na cukrownię. No, kolejny mój pracownik. No to jemu, a nie, nie sprawdzę bilet, bo nie chcę marnować czasu. Ale mogę gościa przepuścić. A tam jest kolejny pracownik. No i powinien mi teraz podziękować, ale jak zwykle pewnie nie. Oczywiście, bo po co? No jeszcze piesi. No jedź sprzed autobusie. Ten czwarty to on jest pewnie na innej drodze. Bo go nie ma. Akurat się tak złożyło. Ale już jest tylko jeden autobus. Man, a ja jestem Iveco.
No i gdybym go w sumie nie przepuścił, to bym już jechał. Ale że dużym pojazdom przy zatoczki trzeba ustępować autobusom, więc musiałbym. Stój, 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 stój. Wiem, że ty miałeś pierwszeństwo, ale mi się tak jakby pieszy. Dam ci, chociaż ja awaryjna. <coughs> No. Dobra. O, pieszy. Jeszcze ktoś? Ile? Dobra. To jedziemy. No, dzisiaj nie jest jakoś strasznie długi film, no ale no, na feriach może będą dłuższe. Więc... Także no, widzowie. Thanks, gościu. Idealnie przed czasem. Czy mam nadzieję, że to ostatni przystanek. A, no, ukończona trasa. Śmieci nie ma. Bo nie ma komunikatów. No dobra, widzowie, zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję oraz komentarz. Satysfakcją. Poza tym, że walnąłem samochód, to jest git. Dwie dwójki, poziom 32. No to co? Hej!